Cześć, dzień dobry, witam wszystkich. Słuchajcie, dzisiaj mamy piękny unikat. Motocykl Honda C B tysiąc trzysta Super Four z dziewięćdziesiątego ósmego roku. Motocykl pierwszy wypust Hondy tysiąc trzysta na rynek japoński. Oryginalna japońska wersja, unikatowy stan motocykla. Moto przywiezione z Niemiec. Jako dwuletnia sprowadzona z Japonii na indywidualne zamówienie. Od tej pory pozostawała w rękach jednego właściciela. Także motocykl zadbany, oryginalny, bezwypadkowy. Z dziewięćdziesiątego ósmego roku, wersja gaźnikowa. Super furki. Tutaj mamy naklejeczkę krzaczkami, wszystko ładnie napisane. Honda przejechała od nowości pięćdziesiąt pięć tysięcy kilometrów. Pracuje, słuchajcie, no jak to Honda, wzorowo. Pali od strzała, nowy akumulator zamontowany. Naprawdę motocykl ładny, zadbany, cały w oryginale, bez jakichś tutaj udziwnień, przeróbek. Kolektory tu bardzo ładne wszystko. Tarcze hamulcowe oryginalne, pięćdziesiąt parę tysięcy przebiegu, a są po prostu jak nowe. Opony są z dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, takie osiemdziesiąt procent. Uszczelniacze nowe. Także słuchajcie, taka fajna Honda. Tradycyjnie zrobimy około tam czterdziestu do pięćdziesięciu zdjęć. Będziecie sobie mogli tam wszystko obejrzeć. Wersja na dwóch tłumikach. Później nowsze wtryskowe są już na jednym wydechu. Tylna opona też dwa tysiące dwudziesty drugi. Tylna tarcza oryginalna, w bardzo dobrym stanie, nigdy nie zmieniana. Także jeżeli ktoś szuka takiego unikatu, z tego co wiem, to kilka sztuk tylko w Polsce zarejestrowanych, jak nie w Europie. Zapraszam do zakupu. Zbiornik paliwa oczywiście czyściutki w środku. Tutaj słuchajcie, wszystko działa. Honda odpala na dotyk. Pracuje idealnie. Poszycie kanapy również w oryginale się wszystko tu uchowało. Amortyzatory, Showa, napęd w bardzo dobrej kondycji. Bardzo ładne felgi, obręcze niepodrapane. Tutaj minimalne jakieś zadrapania na lewym tłumiku. Jakaś mała parkingóweczka może się kiedyś komuś przytrafiła. Tutaj też wszystko krzaczkami pisane. Także zapraszam do zakupu. Jeżeli ktoś szuka takiego unikatu, takiej cebulki tysiąc trzysta, można ją potraktować jako lokatę kapitału, bo tych motocykli po prostu nie ma. Możecie sobie zerknąć na zachodnie strony, nie ma po prostu tych motocykli. Taką sztukę nam się udało odkupić prywatnie z domu.
Także zapraszam do zakupu. Oczywiście pełna dokumentacja do motocykla, faktura V A T. Przygotowana będzie do rejestracji. Pozostaje wizyta tylko w Wydziale Komunikacji. Obejrzyjcie sobie zdjęcia, które będą pod filmem zamieszczone. Około pięćdziesięciu fotek, będzie wszystko sobie można było dokładnie przeanalizować. Także zapraszam do zakupu. A, Honda nie posiada tabliczki znamionowej. Jest to oryginalna japońska wersja. Krótki numer V I N. Także takie cechy rozpoznawcze u tych motocykli japońskich. No, pracuje wzorowo, słuchajcie. Także ktoś zainteresowany, proszę pisać, proszę dzwonić. Pozdrawiam, do zobaczenia, do usłyszenia.